W poprzednim odcinku nasi bohaterowie znaleźli Deep Dark, gdzie wezwali Wardena i rozpętali z nim bitwę. Udało nam się! Ała, nie udało nam się. Chyba Warden wykrył świnkę. Warden w mgnieniu oka wyszedł z jaskini, żeby zaatakować świnkę, którą wykrył. Mm. Mm. I co my teraz zrobimy? Nie mamy wyjścia. Musimy wezwać. Ciąg dalszy nastąpi.